Cześć, witamy Was serdecznie z Maćkiem. Przed wielką wodą, czyli przed tą powodzią nieszczęsną na Odrze znaleźliśmy fajne miejsce z boleniami. Udało nam się złowić jakieś fajne rybki. Mieliście okazję to zobaczyć. Maciek strzelił życiówkę i tak najaraliśmy się na te bolenie. Jak zeszła wielka woda, to zrobiła się prawdziwa jesień, bo dzisiaj pierwszy raz mamy rękawiczki i pierwszy raz zastał nas przymrozek, ale bolenie dalej są do złowienia, więc dzisiaj szukamy nowych miejsc boleniowych, ponieważ no, po takiej wysokiej wodzie wszystko w rzekach się zmienia, trzeba po prostu od nowa szukać. Jest z rana pierońsko zimno, ale zapowiada się fajny słoneczny dzień, więc stawiliśmy się nad Odrą o świcie i będziemy szukali dzisiaj boleni. Naszą misją jest głównie boleń. Jak będą jakieś przyłowy, no zawsze fajnie mm, się je łowi. Natomiast no, celujemy w bolenia. Zdradzę Wam tylko, że Maciek tu był e, jakiś czas temu, fajnie połowił. Także liczymy na to, że dzisiaj przynajmniej będzie tak, jak było, a może będzie lepiej. A co będzie, zobaczycie w filmie. Trzymajcie kciuki. Takie wczesnojesienne łowienie boleni to jest mega sprawa. Ryby są mega wypasione. Bywają w gazie. Jak się trafi na dobre miejsce, to naprawdę można świetnie połowić. Raczej nie liczę na to, że one jeszcze będą na jakichś takich zimowiskach. Szczególnie, że tutaj na tej naszej Odrze zazwyczaj jest gdzieś tam w...
Z lewej strony jest spokojnie, tutaj jest taki większy nurt, nie wiem jest gdzie się spodziewać ryby. Jest, ale strzelił. Malutki, ale strzelił fajnie. Czy to boleń w ogóle? Dobra, widzicie, zeskoczę tu. Nie mam podbieraka. Tacie zostawiłem, ale jest pierwszy szkrabek. Branie było fajne. Patrzcie, taki kur... O, żeby się nie wypiął, chociaż w sumie nawet nie było, myślę. Patrzcie, jaki bolasek. Patrzcie, taki bolasek. O, strzelił na cykatkę. Czterdziesteczka taka. Leci do wody. No, no, no. O, poleciał.
Fajnie. Pierwsza rybcia. Wytrzemy ręce. Kurczę, widziałem, że tutaj pogoniło coś ukleje. No i ile ze dwa rzuty zrobiłem. Tak naprawdę strzelił właśnie w tym samym miejscu. Może to nawet on ze śluzu mnie upaćkał. No ale wracamy do łowienia.
Maciek mi właśnie zadzwonił gdzieś po las swoimi, <laughs> swoimi ścieżkami, że złowił takiego niewielkiego bolenika, <laughs> ale zrobił dwa rzuty, więc jest, e, więc jest super, że, że po prostu miejsce w zasadzie, które on wskazał, już coś tam da, że liczymy po prostu na te większe. Ja wracając do tego, co mówiłem, e, raczej tutaj nie szukamy jeszcze tych zimowisk, jest być może jeszcze trochę za wcześnie, chociaż ranek jest pierońsko zimny. No to te bolenie jeszcze tutaj są po prostu rozpływane. Poszukamy w kilku miejscach, zobaczymy, czy coś się wydarzy. Ale jest to mega frajda. Zawsze te takie pierwsze dni z przymrozkami warto gdzieś pojechać na, na jakieś sandacze, na szczupaki. Myśmy wybrali te bolenie, bo tak uważamy, że ten temat u nas się gdzieś przerwał, nie został dokończony. Naprawdę fajne boleniowisko znaleźliśmy, ale woda je zabrała. No, zabrała pewnie też ryby, przywiozła coś nowego. I po każdej takiej dużej wodzie, tam gdzie tych ryb wysypie i ktoś trafi, no to zazwyczaj ma Eldorado. Szukamy po prostu swojego i Odry. Któryś raz w swoim już życiu <laughs> uczę się w zasadzie od nowa. To są jakieś takie miejsca, oczywiście mosty, tamy, boczne kanały, gdzie no tamta duża woda nie robi takiego spustoszenia, ale, ale w wielu miejscach trzeba po prostu od nowa się uczyć. Na każdej rzece po przejściu dużej wody wszystkiego z początku.
Jest. Jest ryba, wiesz? Mam rybę. Musimy z... Mam rybę jakby co. Przyjdziesz mi podać podbierak.
Nie jest duży. Trochę większy jak ten poprzedni mój.
Uj, trzeba to nagrać, a nie
Co?
Jak tego tam się dobrać?
No wejdę sam.
Większy jakiś?
Nie no mówię, że trochę większy niż ten. No pójdź. Trochę większy jak ten, którego miałem wcześniej. Ale taka myśl, no nie. No, zły też tak nie jest.
Dobra, Maciek strzelił
Strzelił o las.
drugiego już dzisiaj bolenika. Bolenika, bo nie są to jeszcze te pokrybki, po które przyjechaliśmy, ale to już fajniejsza rybka. W tej mgle.
Odplątać fajnie by było, ale dobra, najpierw wam pokażę rybkę, bo tego woblera na razie nie odplączę.
Fajna rapuśka.
Kurczę, zaczepiłem właśnie się woblerem w łokieć. Fajny boleń, taki sportowy. Wypuszczamy rybcie. Dobra, niech leci. No dawaj. Poszedł do siebie, a ja się kurde muszę wydostać z woblera i wracamy do łowienia.
Super. Dobra, patrzcie, gdzie my stoimy. Jak Maciek mi powiedział, że ma fajne miejsce, to ja nie sądziłem, że to jest po prostu takie miejsce kamikadze. A on mówi, że tam wylazł na sam środek. Jak byłem w jego wieku, to też bez asekuracji wspinałem się po skałkach, ale chyba z wiekiem mi się jakiś e, gen rozsądku włączył, bo ja normalnie czuję po prostu dygę, jak tutaj idę. Jak jeszcze widzę brzeg z jednej strony, to jest ok, ale jak tam wychodzę dalej, a Maciek tutaj obie rybki złowił z tej strony, więc no chodzą tutaj bolenie, widać, że chodzą. I Maciej,
Tylko troszkę, jeszcze mam.
a najfajniejsze jest to, że złowienie tej ryby to jest dopiero ćwierć akcji, bo cały myk <laughs> zaczyna się, jak trzeba ją wyholować. On tutaj skacze, tam są jego ślady. No jest tu młody wariat, no ale <clears throat> to nie miał z nas dwudziestu lat.
Jeśli tam są właśnie ryby, ale tylko nie rozumiem, czemu my na przykład nie poszli z drugiej strony tam <laughs> i masz dokładnie to samo, ale nie stoisz jak idiota na takim murku.
Nie, bo, bo tam jest strasznie jakieś dziwne dojście, ja nie wiem. No właśnie, jednego zrobiłem stąd. Tamtąd bym go nie złowił.
Dobra, jeszcze próbujemy, ale tak z ręką na sercu.
Serio tam nie mogę iść.
Nie na mojej zmianie ci powiedziałem.
Co?
Nie ma na mojej zmianie, jak mnie nie ma, to i tak robisz co chcesz, ale...
To idź se tam gdzieś po <laughs> ja sobie tu zostanę.
Nie, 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 bez takich.
Będę tylko krzyczał co chwilę ryba.
Dobra, no. Ja pamiętam swoje lata młodości, właśnie tak mniej więcej byłem jak Maciek i łowiliśmy na progu Kujawy poniżej Krakowa. I wchodziłem <laughs> w takie niemal bełty do wody, żeby sięgnąć boleni. Więc ja rozumiem, co to znaczy. Ale on chyba nie rozumie, że jak się ma dzieci, to, to się już perspektywa zmienia na, na pewne sprawy i y, żadna ryba nie jest warta po prostu tego, żeby narażać dla niej życie. Chyba że duża. Widać jakieś pojedyncze ruchy tych boleni, ale to jest bardzo dobry znak, ponieważ one tutaj są, pływają. A czasem z boleniem po łowienie wygląda tak, że <clears throat> tu są dziesiątki rzutów w te same miejsca, licząc, że się gdzieś przetniemy z jakąś rybą. O, ale strzelił pod nogami! Maciej, podejdziesz z podbierakiem? Maciej! No, trochę taki jak ten twój, ale słuchaj, jaka akcja. Dojeżdżam tak w połowie rzeki, jestem i widzę, że uklejki tutaj pogoniły. Przyspieszyłem i... Dasz radę zejść? No to zejdź, proszę się podciągnę.
No.
Ale
No.
nie jestem w stanie, żeś go tak do dupy dał.
Dziękuję.
Dobra, gratuluję.
Dobra, wydaje mi się, że to jest dzisiaj chyba trochę większy od Maćka, albo taki sam, ale...
Nie dodawaj se.
<laughs> Co?
<laughs> Nie dodawaj se.
<laughs> Nie dodaję, ale akcja fajna, mówię, pewnie to widać na kamerze, że tutaj pod nogami uklejki pogonił. Przyspieszyłem i fajnie strzelił. Bolenik pamiątkowo sfotografowany i puszczam go stąd do wody. Myślę, że mu nic nie będzie. Płynie sobie. Piękna akcja. <laughs> Tym bardziej, że zdradził swoją obecność i tym samym dostał w pałę. Super jest, bo przyszliśmy tutaj i zrobiłem dosłownie dwa rzuty. I tak jak powiedziałem wam wcześniej, Maciek trochę mnie obsioczył, <laughs> że zeszliśmy z tego chorego murku i jesteśmy z tej strony. Ale jest git, bo od razu po prostu trafiła się jakaś rybka. Także łowimy dalej i liczymy na większe byki. Maciek strzelił. Dobra, tego podbierzesz.
Ej, tam wejdę w to.
Dobra, no nie schodź Maciej niżej.
No tak, chciałem tylko nogę zatrzeć. No dawaj.
A ten co tam walił tak ładnie chyba.
Co?
Ten co tam walił. Oj, ładna ryba. siedemdziesiąt jak nic.
Ale gdzie wali?
No tam walił taki jeden, nie grubas.
A czyli tu mi strzelił.
No, no, ale mówię, tutaj się pokazywał.
No tu dużo takich, no ale fajny, no. No kurde, jeszcze się nie wyszalał. Od kiedy?
Ale zeżarł tego woblera.
Mówię ci, że przynęty nawet nie ma. No. I w ogóle teraz jak się wyłonił, to się duży zrobił.
No.
Miałem wrażenie, że był mniejszy.
Trochę podciągnij jeszcze, wiesz?
No wiem, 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 ale... Wiesz. O.
Ale cały wobler w pysku.
Będzie.
Ten się nie wypnie, <laughs> choćby chciał.
Piękny, gruby.
To jest właśnie to, te jesienne rapy to jest po prostu coś pięknego. Zobaczcie to. I jest.
Mm.
Oj, siedemdziesiąt pięć jak nic.
Nie. Wcale nie jest mniejszy dużo niż ten wtedy, pamiętasz?
No.
Ale piękna, gruba.
Nie, no patrzcie, na waszych oczach Maciek się staje rasowym boleniarzem po prostu.
Patrzcie to, w porównaniu do ręki, kurczę.
Tłuczy. No.
A gdzie ta przynęta? O matko. <laughs> Ona jest człowiek głęboko.
Dobra, chodź tu z nim do góry.
Dobra. Zobaczcie. Tą przepiękną, grubą rapę. Ja cię nawet ciężko wyjąć takie ryby. O kurczę. Się wyśliznął. Dobra. Jeszcze na trawę. Patrzcie. Pysk ma brudny.
Wytarty. Patrzcie, jaki kloc.
<laughs> Pięknie strzelił. Dobra, cykniemy mu fotkę i go puszczamy, żeby tego nie przedłużać.
Ta gruba rapa, koło siedemdziesięciu pięciu myślimy. Idziemy ją wypuścić. Dobra. Pamiętam, że był kamyczek, o którym mogę nogę zaprzeć. O, silna. Cały ze śluzu, ale wracamy do łowienia, bo mega ryba.
trzy jeden, ale mi młody tłucze dupę na tych boleniach. Nie mogę. Piękna ryba, graty.
Powiem wam, że dźwięk kołowrotka na pewno nie brzmi fajnie, no ale jest to kołowrotek, który używam już któryś sezon, bardzo dobrze się sprawdzał. No i na pewno nie jest to kołowrotek do takiego łowienia, bo to jest w ogóle za, za mały kołowrotek, to jest dwutysiączka, który raczej używam na jakieś pstrągowanie, ale kurczę, no na szybko w sumie robiłem sprzęt i, i jak już się zaczęło łowić, no to już łowimy. Po prostu stwierdziłem, że swoje żywota dokończy na boleniowych łowach i dźwięk tak naprawdę w niczym nie szkodzi. Póki kręci i jest w stanie <laughs> wyholować ryby, to tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Jedynie dla kogoś wrażliwszego może to być ciutkę denerwujące.
Dobra, tam nurtem płynie dynia jakaś, chyba to jest prawdziwa dynia. I Maciek powiedział, muszę ją ściągnąć i w pierwszym rzucie ją przywalił. I wiecie, o czym to świadczy? Ja pamiętam, na pierwszych mistrzostwach świata mieliśmy taki challenge, że trzeba było przez całą pstrągową rzekę rzucić między dwie trzcinki. I kto trafił, ten startował, kto nie trafił, <clears throat> ten latał za opiekuna.
Musisz mi zrobić zdjęcie z dynią.
No <laughs> i oczywiście precyzja rzutów w wielu przypadkach jest naprawdę kluczowa.
Tak, <laughs> tego jeszcze nie miałem.
A Maciek tutaj po prostu pokazał, że... <laughs> Ale to jest prawdziwa?
Będzie na halo, weźmiemy se.
To jest prawdziwa dynia.
No normalna, prawdziwa dynia. Patrzcie, jaka zdobycz. To się nazywa.
Jak ktoś z was złowił coś takiego, to szacun, bo to jest pierwsza dynia, jaką widzę złowioną. Dzisiaj nieprzewidziane warunki zmusiły nas do odwrotu, czyli wracamy dzisiaj do domu, ale zrobimy sobie dogrywkę. Może Maćkowi się to nie podoba, bo <laughs> prowadzi trzy jeden, ale <laughs> ja mam zamiar jutro się odkuć, także jutro wracamy tutaj. Ma być troszeczkę inna pogoda, zobaczymy, czy coś się jeszcze wydarzy. Ja czuję niedosyt. Dwie ryby jeszcze straciłem, jedną wyjąłem, Maciek wyjął trzy, więc super sprawa. Szkoda, że musimy wracać. Woda fajna, rybna. Widać, że ryby są aktywne tej jesieni. Także widzimy się już jutro rano. No i łowimy dalej.
A ja bardzo chętnie zwiększę swój wynik. Podoba mi się ten pomysł.
<laughs> No właśnie, <laughs> może mi jeszcze dowali, a nie ja się odkuję. Zobaczymy.
Więc tak jak powiedzieliśmy, stawiliśmy się dzisiaj z Maćkiem bladym świtem. No i też jak zapowiedziałem, pogoda się zmieniła. Jest ociupinkę cieplej, natomiast pada deszcz. Ten ranek, myślę, będzie dobry, jeśli w ogóle bolenie będą aktywne. Więc trzymajcie kciuki i widzimy się, no mam nadzieję, z jakąś rybą. Wczoraj wygrzebałem stare sewydżowskie cykady, takie ogumowane i mówię, ją założyłem, zrobiłem pierwszy rzut, mówię, jak to pracuje. I już jest pierwszy bolek. Dosłownie zrobiłem pięć obrotów korbą. Uwaga. Czekaj, daj, daj. Kręcisz to jakoś. O, zobacz, to wyleź. A to gruba rabka. <laughs> Się fajnie dzień zaczął. Ryba świtu. Puszczamy rabkę do wody. Dobra, chodźcie, pokażę wam tą cud przynętę. Gdzie to tu jest? Zobaczcie. Taka gumowa cykada. Śmiga to mocno, kijem czepie jak nie wiem co, ale bolek się tym zainteresował. Łowimy dalej. Zupełnie nic się nie dzieje. Po rannych jakichś tam widowiskowych atakach tych boleni rozpadało się i pada już dobre dwie godziny i to coraz mocniej. No, nawet nie widać już ani boleni, ani drobnicy. Stoimy jeszcze, próbujemy, natomiast morale trochę siadło. Może te bolenie zeszły niżej, może są po prostu w zupełnie innym miejscu, ale jeszcze chwilę popróbujemy. Chcemy dać im szansę, bo na pewno tutaj ryby są. Ranking póki co się nie zmienił. Maciek prowadzi na tej wyprawie boleniowej. Co? Urwałem kilka przynęt. Mieliśmy jakieś ryby na kiju, które też pospadały. Więc nie jest źle. Mimo że mokniemy, nie jest źle. Próbujemy jeszcze.
Dobra, wszystko ma swoją wytrzymałość. Wytrzymaliśmy kilka godzin w tym deszczu bez zupełnie cienia jakiejś ryby. Nic się nie spławia, nic nie gania i postanowiliśmy po prostu odpuścić. Jest jeszcze trochę tej jesieni. Widać tam na horyzoncie jakąś poprawę pogody, więc być może na bolenie jeszcze wyskoczymy w tym sezonie, ale dzisiaj odpuszczamy. Nie było źle. Pięć boleni złowiliśmy, kilka mieliśmy na kiju. Maciek tu naszą konkurencję wygrał. Dowalił fajną, naprawdę fajną rybę, grubą, taką jesienną rabkę. Co tu narzekać? No, ta pogoda, szkoda, że wczoraj musieliśmy się po prostu szybciej urwać. Wiedzieliśmy, że dzisiaj ta pogoda ma się zmienić, ale nie sądziliśmy, że aż tak było, będzie źle. Tak czy siak, dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie, łapa, sub, mile widziane. Na wszystkie komentarze chętnie odpowiemy. Dzwoneczek, który Wam się wyświetla, to informacja o tym, e, kiedy i jaki pojawi się następny film, na który już serdecznie Was zapraszam. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia.